Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Moi drodzy, będzie przemówienie do narodu, no bo zmusiliście mnie do tego swoimi mailami. Nagrywam ten filmik, ponieważ no, dostałem informację od osoby, która obsługuje skrzynkę, że czujecie się mocno pokrzywdzeni. Dlatego chciałbym wyrównać szanse, przychylić się również do próśb widzów mojego kanału, bo zarówno nie liczyłem ani na takie zainteresowanie, jak i na takie pretensje od co po niektórych od Was. Widziałem te maile osobiście. Chodzi mi o to, że od dwóch dni na karcie społeczności umieszczam pytania, gdzie przy poprawnej odpowiedzi pięć pierwszych osób, które do nas napisze z poprawną odpowiedzią, może zasilić szeregi grup współpracy bezpośredniej w preferencyjnie niskiej cenie. Tą samą informację również wysyłam do naszej grupy mailingowej w tym samym czasie, żeby nie było. Odpowiedzi zarówno z N B A, jak i z N H L przyszło mnóstwo, jedne były poprawne, drugie były niepoprawne. No ale bardzo szybko te pięć pierwszych osób, pier-, czyli pięć pierwszych poprawnych odpowiedzi zostało przyznane na osoby, które udzieliły poprawną odpowiedź, a nie znalazły się w tej piątce, no mają pretensje, ponieważ wcześniej o tym nie mówiłem, że coś takiego zamierzam, że takie informacje zamierzam umieszczać na karcie społeczności, czy w ogóle będzie takie, mm, takie coś dostępne. Zarówno macie pretensje, że ci, co są na liście mailingowej, mają jakieś pierwszeństwo, czy coś w tym stylu. Tak więc no, jestem tu, by wam trochę wyjaśnić, to jest raz. Ja myślę inaczej, no ale przychylę się do tego, co myślą widzowie mojego kanału. Stąd to nieoczekiwane wystąpienie. To miałem dzisiaj troszeczkę inne plany, no ale niestety musiałem przed kamerę wejść. Dobra, zrobimy tak, że wyrównujemy te szanse. Dziś mamy środę, zrobimy godzinę dwudziestą trzecią pięćdziesiąt dziewięć, tak więc ci, co chcą, to na pewno poczekają. Jest środa, trzydziesty lipiec, chyba trzydziesty, trzydziesty lipiec, środa, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Pojawi się na karcie społeczności naszego kanału seria pytań. Yy, zarówno seria pytań zostanie wysłana również do listy mailingowej, również o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, żeby nie było. I tak, będą to różne pytania, będzie dużo tych pytań i dajemy szansę, nie będziemy się rozdrabniać na, na dni, że kolejnego dnia będziemy robić kolejne pytania i tak dalej, żeby nie było. Zrobimy wszystko dzisiaj, wszystkie grupki możecie sobie podołączać w preferencyjnych cenach. I tak, robimy dziewięćdziesiąt dziewięć cenę, pięć pierwszych osób z poprawną odpowiedzią z piłki nożnej ogólnej wchodzi do grupy elitarnej piłkarskiej na cztery tygodnie. Preferowana cena, bo ogólnie jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć w tej chwili. To samo pięć pierwszych osób z poprawną odpowiedzią z koszykówki ogólnej wchodzi do grupy dziennej elitarna koszykówka na cztery tygodnie. Przy cenie sto dwadzieścia dziewięć robimy, tak jak było to z N B A, z N H L, Gdzie ci ludzie mają pretensje. Zróbmy to jeszcze raz. Pięć pierwszych osób z poprawną odpowiedzią z N B A wchodzi do grupy N B A na cały sezon. Pięć pierwszych osób z poprawną odpowiedzią z N H L wchodzi do grupy na hokej N H L na cały sezon. To samo z futbolem amerykańskim. Pięć pierwszych osób, tylko pięć, nie więcej. Wchodzi na N F L na cały sezon. To samo zróbmy z pucharów europejskich, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Też to jest to sezonowa grupa. Pięć pierwszych osób dołączy właśnie do tej grupy. Robimy teraz cenę dwieście czterdzieści dziewięć i tutaj w tej cenie pięć pierwszych osób z poprawną odpowiedzią, z pytaniem z ekstraklasy wchodzi do grupy Ekstraklasa na cały sezon. Fajnie ją zaczęliśmy, tak ogólnie. Robimy cenę trzysta czterdzieści dziewięć i tutaj wpuszczamy tylko dwie osoby z poprawną odpowiedzią, które trafią do grupy weekendowy Live Top pięć. No ze względu na te limity tutaj w tej grupie, bo wiadomo, że nie chcemy więcej osób w tej grupie. Kolejny, kolejny pułap czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, dwie pierwsze osoby z poprawną odpowiedzią na to pytanie, które będzie przeszeregowane do tej opcji, trafia do elitarnej grupy piłka nożna na cały sezon. Wola Boga. Wiecie, jaki koszt jest tej grupy na cały sezon. To jest dzienna grupa. To samo dwie pierwsze osoby z poprawną odpowiedzią na cały sezon do grupy koszykarskiej. Dziennej. To samo z hokejem i to samo z tenisem. Pytanie przepisane mm, i będą wysłane zarówno do listy mailingowej, jak i umieszczone na karcie społeczności w postaci posta o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Powtarzam, więc wyrównujemy tą szansę i zapraszam do rywalizacji. Osoby zainteresowane, przychylcie się do mojej prośby. Zapraszam tylko osoby chętne do dołączenia na odpowiadanie na te pytania. E, bardzo o to proszę. Te osoby, które będą chciały dołączyć do konkretnych grup, niech odpowiadają tylko na te pytania do konkretnych grup. Nie odpowiadajcie sobie na wszystkie pytania z dupy, bo po prostu zabierzecie innym szansę. Zanim my to wyjaśnimy, to będziemy musieli pisać do następnych osób, które udzieliły poprawne odpowiedzi i zrobi się wielki miszmasz i, i straszna mm, prowizorka i straszne zamieszanie. Tak więc proszę, odpowiadajcie tylko na te pytania, na które nagrodą jesteście zainteresowani i zdecydowani. To tak ode mnie. Mm, dziękuję za uwagę, za to krótkie wystąpienie do narodu. Mam nadzieję, że ta wiadomość, to wystąpienie uszczęśliwi te osoby, które czuły się bardzo poszkodowane i zapowiedziały, że nie będą oglądały mojego kanału, bo czują się poszkodowane. Zapraszam do obejrzenia przede wszystkim, y, tego filmu nowego na trzecią kolejkę Ekstraklasy. Jest już na kanale dostępny, wisi na kanale, tak więc kto jeszcze nie oglądał, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.